Witam wszystkich, zapraszam na kolejny odcinek Rynek Łomża. Cuda.
Bez twarzy.
Suki, jaka to cena?
pięćdziesiąt.
Za sztukę. Białych nie ma.
Mam jedno w domu.
Aha.
Nie brałem.
A koleżanka o nijak jednak idzie. Będzie szła chodnikiem to stronę, zobaczy i ona w drugą stronę wpija dalej.
Przepraszam, to barany francuskie? Nie.
Tak, tak.
Tak? I, ja, i jaka za sztukę?
Po, po osiemdziesiąt. Za sztukę.
A to są młode czy młode?
Młode. Pięciomiesięczne.
A, pięć miesięcy mają.
Wszystkie z innego miotu są.
Z jednego?
Z innego wszystkie.
A, z innego. To też są barany do.
Tak, każde. Tak. Tu samce.
Aha, a tam pewnie?
Tam samiczki.
Aha. I też taka sama cena, po osiemdziesiąt?
osiemdziesiąt. Srokat samiec, stówkę.
A tamto na końcu?
sto dwadzieścia pięć.
Co to jest?
Yy, nie, zwykły Belgii, tak.
Zwykłe, zwykłe takie. No.
Już nie sprawdzałem cen, czy samica nie.
No, hmm, dzięki. Jaka to cena?
sto dwadzieścia złotych. Samiczka dorosła, młoda, do zakłócenia gotowa już, nie?
Aha. To są pewnie młode.
Tak, takie już półkróliki, no nie młode. Za pół ceny.
Za pół ceny, aha. Czyli sześćdziesiąt za sztukę.
No tak powiedzmy. <laughs>
No, dziękuję bardzo.
To jest taki jeden niedawno. To byś mu, bo on tam coś szukał tych, tych, tych kopii. Ja mówiłem, że tam do siebie
Nie no, to wiadomo. No. Jak się nie wie, to się mówi, że się nie wie.
Ja to, to nie to wszystko. Zapierdalają tylko łódź. Sześć. Niech tam się chowają.
Ja mówię, ja mam ponad pięćdziesiąt zostawionych młodych sobie. Nie, nie, za dużo ponad.
Dobrze, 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 dobrze.
Jaka to cena tej pary? Stówka. No przepraszam, jeszcze jedną. Te newki w jakiej cenie?
dwieście złotych do oddania, tylko samczyk nie, nie lata, ma uszkodzone skrzydło.
Za parę dwieście.
Tak, z dwieście za parę. No w lecie tak do metra wysokości i dalej nie, nie da rady po prostu. Nie? Ktoś wykręcił mu skrzydełko kiedyś. To samczyk, tam to samiczek.
Hmm. Dziękuję. No.
Andrychów, Antrypowa.
Wciągnięty teraz.
Tak, z Antrypowa.
Już.
A, pan starszy.
Pan
Jeszcze może. Czy nie?
O, tych dziadków trzeba sfilmować i pokazać w telewizji. I mnie razem, <laughs> no kurde.
Telewizji.
No, będzie zaraz, na Miłomża.
Ja mogę zaraz pana do internetu wstawić.
No, na telewizji, nie jest.
Może nie ma Łomża, to może nie.
Nie?
Mogę zaraz pana wstawić, jak pan chce.
Nie, na tubie. Na YouTubie będzie.
A, a.
Chce pan, to wstawię pan.
<laughs> Nie, nie, ja nie chcę.
Chodź pan. Tylko ładny uśmiech. Ładny uśmiech.
Morda pomarszczona, co z tego?
No, no.
<laughs>
Przecież młody nie będzie.
I jaka cena tych króli?
To ten sto sześćdziesiąt.
Aha. A ten
Ten czterdzieści.
baran ile?
czterdzieści.
czterdzieści. Hmm.
Nie, źle, nie?
Nie, tak źle jest.
Nie, one żeby były białe, to by nie, tak jak tamte, to by nie kosztowały tyle. Tamten jeden trzeba dać zyskać.
No białe chyba lepsze.
No. No.
A jaka to cena?
Czego? Szarików?
Nie, nie, tych garbonosów.
Garbonosów, po sto pięćdziesiąt.
Za sztukę. A tych też?
Nie, te są tańsze, po pięć, po, po sześć, po sześćdziesiąt, one koloru nie mają.
Aha.
Jarząbate tylko droższe.
Mhm.
Te białe w jakiej cenie?
Po stówce.
No, ale mam i samca czerwonego.
No to mewko ile taka kosztuje?
Dwie dychy już dobra. No, no to, no to się pytasz, ile kosztuje, to ja ci mówię. Nie?
Posiedzieć, popatrzeć. Ja tu lubię go puścić, jak on chodzi, piwo sobie pije, patrzy, jak on kurczę, chodzi się, kręci, szuka miejsca, żeby zaryć.
Będą w internecie?
Będą.
Co?
Będą.
No i żadne gołębie to w internecie będą.
Tak.
A kokostwo to...
To pana? Pana?
Oj, no.
I jaka to cena? No to jasne.
trzysta pięćdziesiąt.
Za parę.
No.
No widać, że warte swojej ceny raczej.
To pan pewnie też ogląda, skoro mówi, że ci będą w internecie.
Teraz tam kurwa czasami obejrzę.
Czasami? Aha.
Twarzy nie ma chwilę. Twarzy nie nagrywasz, co?
No nie, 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 nie. No akurat do tego tutaj twarz nie jest potrzebna.
Nie wo- nie, ale nie, i nie, wolno, i nie wolno, tak?
Tu gołym. No to jest takie nie wolno. No miejsce publiczne, gdzieś, gdzieś uchwyci, no to gdzieś tam, no to tu uchwyci, ale nie żeby celowo.
No tak. No tak.
Co, Łukasza średna czy nie? Średna.
Cześć, no co tam?
O! W końcu zarobię coś. Ktoś cenę w końcu da jakoś. Bo to zawsze dla foto...
To gdzie będzie? Gdzie będzie można obejrzeć?
Na tubie. Na tubie. Rynek Łomża.
Okej.
Będzie można zobaczyć. <laughs>
Tylko tym się zajmować, bo inaczej nic. Dobra, jadę na razie.
Jaka to cena? Te newki? Za parę pewnie. Za parę pewnie. Parę, dwie i pół stówy. Dziękuję.
Ja nie daję kurwa chleba i kartofli, tylko Royala karmę dostaję. To wiesz, to
Takim szczeniakom co najlepiej dawać teraz?
karmę taką dla tych, dla szczeniaków czy dużych ras.
Karmę, tak?
Karmę.
Sucho, tak?
Tak, tak, sucho karmę. Oni Sucha i woda, więcej nic nie trzeba.
Sucha i woda. I daj ten jest zaszczepiony wszystko, tak?
Przepraszam, jaka to cena?
tysiąc dwieście.
Za oba, za jednego.
Za jednego, za oba.
<laughs> Czy może klatkę?
Masz numer jak chcesz.
Czy może i klatkę razem? Nie?
Tak, Klatkę jeszcze tutaj.
I klatkę. Kurwa.
I wiesz,
To ma normalnie te newki biorę.
Tutaj nagraj, patrz, pięknego gołębia ma, nagraj. Daj Wiesiu, pokaż, niech nagra go. Bardzo ładny gołąbek, o.
A jaka cena za niego?
Całe sto złotych.
A, całe sto.
Cała stówka, warty, bo piękny gołąb.
A przepraszam, co to w ogóle jest?
Tak, czekatę?
Czekatę.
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 Czekatę górnolotną. Bardzo wysoko chodzą.
Dobra, idziemy.
Dziękuję.
Jeszcze pokażę tam ten.
Jaka to cena tych kur?
trzydzieści.
Za sztukę? O.
Ja nieraz jestem tutaj na rynku, ale potem już jak zaczną się wysyłki, to ja już tak raczej jak już bierze pan sobie numer.
Mówię, zaraz
Po siedem tysięcy, kurwa.
Przepraszam.
Ale to, ale
I teraz do telewizji pójdzie kogoś.
Ale to ten,
Nie, do telewizji, na, na YouTubie. No ale w telewizorze można obejrzeć.
Nie przyjechał z Warszawy, wiesz?
Podłączyłem do ładowarki, patrzę, ona kurwa nic nie ładuje. Dorosła to jeszcze.
Ile takie te? Pana to? To ile to sztuka?
Po cztery dychy.
Wodę postawiłem, żarcia i swoim nic. Mama i sypnąłem na górę drobnego, te długo. A on tak. Nareszcie, a! Jak rakieta. To tak był i wychudzony, że... Ale kto, bo to jeden.
Dzień dobry.
Kurwa.
Na tych to można się skupić bardziej, bo to najpiękniejsze gołębie na całym rynku.
Czy, czy, czempiony pewnie tak zwane. Czempiony.
No.
A jak, w jakiej cenie te czempiony?
A tu właściciel tu stoi.
Aha, aha, aha.
To są, on nawet ciężko mu wycenić.
Domyślam się.
Bezcenne gołębie. Bezcenne gołębie.
Nie kupił, tak do domu podjedzie z powrotem.
Nogi nie śpi.
Jeśli możecie, to dajcie suba. Dzięki.
Mówię, no ten Budapeszt, samczyk, on będzie kosztował na jesieni dwieście złotych. To sam, a za wszystko.
No ma predyspozycję, no.
No to wszystko jest kwestia, nie wiem, no. Bo tak jak mówię, z Dereszem, z
Znowu będziemy na YouTubie.
Tak.
Dereszami, nie? Przyszedł, kurde, gość i mówi, a nie, z Budapesztem sobie. No, że te miedziane coś tam ten, ale on ma kurwa lepsze, tam czy lepsze.
No zaraz będzie trzeba to spompować.
W jakiej cenie te rybki?
Które?
No na przykład te, większe.
Za sztukę trzy dychy, a tam wiadomo, no.
Krzysiu, kurwa, kanał masz, żeby takie rybki chować. Co?
No nie mam.
No widzisz, kurde, to to do kanału trzeba, to nie do akwarium chyba. Do akwarium też się to takie?
No raczej nie.
Nie no.
Raczej do stawu, tak?
Nie, no.
Nie no.
Zależy, jakie kto ma akwarium, no.
No wie pan, to duże rośnie, no gdzie, no ta, dokładnie, to zależy kto ma akwarium jak.
No. No to.
Pewnie jakiś Niemczycki czy ktoś, to by tam takie akwarium miał. Jak na rekina.
Nie no, jak to
Przecież to rośnie, to...
w Płocku, w Płocku w Zoszkielet jest jeszcze, jak na Włocławku tamy nie było, to taki pięćdziesięciu chłopa trzymało. pięćset ileś kilo to rośnie, no bo to długo, długo żyje, nie?
Ta, tamto?
To taka prymitywna ryba.
No, prymitywna ryba od ponad dwóch tysięcy lat nie zmieniła kształtu.
No to nawet nie wiedziałem. A te malutkie w jakiej cenie?
Po złotówce, po złoty pięćdziesiąt.
Aha. A co to w ogóle jest?
Karp, amur.
Hmm.
Karp, amur i tam trochę jest tego kojaka i tu jest koi i po Japończykach i butterfly'e tak zwane welonowe.
Mhm.
Tak. Bokiem dłuższa płetewka jest.
A jaka to cena jest?
Te największe to po stówie, butterfly z tymi płetwami trzydzieści pięć i te takie średnie pięćdziesiąt.
A. Aha.
To po oryginalnych japońskich koi z warszawskiego zoo.
Aha.
Bo to chyba te wije mają czubek, nie?
Nie mój kurwa. No pięćset.
I to jedna czarna to w ogóle nie.
No, no. Ja mam teraz po, po maściuchu, samczyku. I ty dobrze zrobił. E, nie, po motylu samicy, kurwa.
Co pan kupuje czy sprzedaje? To co to za rasa gołębi? To gołębie?
Po motylu, kurwa, mam.
To, to, to nie moje.
No to nie pańskie.
Takie kurwa wyszły, chuj wie co to
Nie.
Zobaczysz na internecie dzisiaj tego.
to wyszło. Chuj, zostawiłem same chowają, no niech chowają.
Tak. Tak.
Chuj im w dupę.
Jak to trzeba wejść? Na co? No jako co wpisać?
Na YouTube, na YouTube trzeba.
Na YouTubie i co wpisać na YouTubie?
Tak. I Rynek Łomża.
Rynek Łomża i
No, jest.
Rynek.
wszystko będzie.
Tak.
Chodź, pokażę wywroteczki.
Tak.
A zapytaj się o cenę.
No. Słuchaj, no. Tu samiczka podobna jest. Podobna jak nie wiem co, ja, ja ci zdjęcie
Ja dałem tysiąc dwieście.
A przepraszam, jaka cena tego?
zrobię, to ci załatwię
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt.
może łapcie ma słabsze. Deszcz, mówię, że to pięknie. Zobacz, kurwa. Panie, to sto złotych za nagrywanie, kurwa.
O!
No co, zobacz, kurwa, to jest
To kurde.
Nie nagrywaj, kurwa, i bo cię zobaczy żonka, to będziesz kurwa nagrany.
nagraj pan. Ale zobacz, zobacz jak ładnie szyjkę. Moja żona powie, kurwa, gdzie ty byłeś, kurwa, w Holandii czy gdzie? No ale ładny gołąbek, zobacz pan.
No jeszcze nikt, wie pan, nikt, no tam raz było, ale to dużo mniejszą cenę za nagrywanie zaproponował pan.
Bardzo. Nie, żartuję, kurwa. Ale stówek pan da, to już jest, już reklama.
<laughs> Ale to zawsze fo- dla fotografa się przecież płaci, nie fotograf
No tak, tak.
Ale ile to, kurwa, ile to, no.
płaci. <laughs>
Ile to, to, to jakby chciał sprzedać, ile to, no.
No, dziękuję bardzo.
No ja już mówię dwójkę, no kurwa.
Darek, pojedziemy, spadamy.
No, zobacz. Ale widzisz ile? Ale słyszysz jaka cena? I mnie zdjęcie zrób.
Nie jest wymagane. Nie jest wymagane, tak. Dzięki za oglądanie. Zapraszam za tydzień.